Przekaz miłosny dla bliźniąt na tu i teraz, kiedy właśnie to oglądasz. Drogi bliźniaku, czas zakończyć już rozczulanie i rozżalanie się nad tym, co było, nad tym, co nie wyszło, nad tym, co nie było takie, jak sobie to wyobrażałeś. Jest to czas, żeby podnieść głowę do góry, dostrzec jeszcze światło i nadzieję, jaka jest tuż za tobą. Przeszywa ci twoją głowę. Światło, które niesie optymizm, nadzieję, wszelkie możliwości. Ale przede wszystkim musisz, drogi bliźniaku, uwierzyć w to, że jest jeszcze nadzieja, że jesteś tak samo cudowną osobą jak każdy inny i jak każdy inny zasługujesz na miłość. Tylko najpierw tą miłość daj sobie. Przekaz dla Was jest bez względu na to, czy jesteście w związkach, czy jesteście wolni, żeby zostawić to, co za Wami i nie wracać do tego. Pozbyć się tych trudnych, ciężkich spraw, żalu, bólu, tęsknoty, rozczarowania, a zacząć myśleć o tym, co jest przed wami. A i relacje się zaczną poprawiać i być może spotkacie kogoś na swojej drodze, jeśli jesteście sami. Bądź w ogóle zdecydujecie, że chcecie iść swoją własną drogą. Jakkolwiek by to nie brzmiało, to jest to przekaz, że najwyższy czas otrzepać się, złapać to światło, to słońce, które w tej chwili właśnie jest nad wami i ruszyć do przodu. Życie w tym, co było i pochylanie się ciągle nad tym nie przyniesie wam żadnej przyszłości, oprócz bólu, tęsknoty i żalu. Do góry, bliźniaki, przed wami cudowne, cudowne, miłosne życie. Ale pozwólcie sobie na to i uwierzcie w to. Bez wiary nic się nie zadzieje. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam was, kochane bliźniaki.